Bo nie mamy wyjątkowego gościa w studiu. Pani Adela. Pani Adela jest zawsze z nami telefonicznie, a dzisiaj wyjątkowo na żywo. Dzień dobry, Pani Adelo.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy Radia eM, przede wszystkim pana prowadzącego, który tak pięknie prowadzi, ale jest tu między innymi nasz pan Piotr Zawadzki też i inni nasi słuchacze. I chcia-, ale brakuje nam tu jednej osoby, brakuje nam tu pani Ewelinki. Ja chciałam ją bardzo serdecznie pozdrowić z racji jej zbliżających się imienin. Życzę dla pani Eweliny Srokosz wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa Bożego, dobrych warunków pracy, dobrej, dobrego wynagrodzenia, lepszego, mniej pracy, a więcej płacy, jak ktoś to rozumie. Wszyscy, wszyscy od razu podwyżkę z miejsca, bo to pasuje, bo przy to Mikołaju, przy Bożym Narodzeniu to powinno być troszeczkę tak uregulowane, chociaż na koniec roku.
Ale Pani Adela to potrafi załatwić od razu podwyżkę. <laughs> Postaramy się.
Pozdrawiam też wszystkie panie o imieniu Ewa i panów o imieniu Adam. Życzę wam, kochani, zdrowia, błogosławieństwa Bożego i wszystkiego najlepszego od Boga Ojca i Ducha Świętego. A ten Jezusek nowonarodzony niech wam błogosławi i święty Józef niech się wami opiekuje na każdy dzień waszego życia. Pozdrawiam też umiłowanego naszego pana Wojtka z Tarnobrzega z całą rodziną. Życzę zdrowych, spokojnych, radosnych świąt, ciepłych, rodzinnych takich. No i wszystkiego najlepszego dla pana Jerzego Zawadzkiego, dla naszego ukochanego Mariusza, dla pani Basi Pastuszko i dla wielu, wielu innych osób. Jest tu duża lista, ale to jest dzisiaj za mało czasu. Pozdrawiam po prostu was wszystkich moim dobrym, skromnym sercem. Otaczam was bardzo wszystkich radośnie i chciałabym powiedzieć, że podnieś Boże rączkę w górę i pobłogosław wszystkim nam na świecie, żeby był spokój, zgoda, miłość, wiara i nadzieja. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Pani Adelu, wykorzystam ten moment, że jest Pani z nami w studiu. Proszę powiedzieć, bo Pani jest jedną z najbardziej takich zaangażowanych słuchaczek Radia eM. Za co Pani lubi nasze radio?
Wasze radio lubię za to, że da się żyć i słuchać i radośnie przekazywać wiedzę jedno drugiemu. I zawsze namawiam wszystkich, że do odważnych świat należy i przekazywanie miłości bliźniemu to jest bardzo wskazane dla naszego narodu jako katolickiego. Ja was bardzo cenię, jesteście bardzo mili. No ja nie, nie wyobrażam sobie, żeby w niedzielę nie było mnie przy radiu. Ja wolę nie zjeść, wolę coś nie zrobić, ale radia muszę słuchać. Z- Jeść, tak, oczywiście, oczywiście jeść bardzo smacznie się je, ale wtedy się odkłada wszystko, słucha się.
Ale można też słuchać naszego radia i jeść przy okazji.
Nadzieja jest w tym, że coraz bardziej to radio powinno się rozpowszechniać, ale nie tylko przez dziennikarzy, ale i przez nas.
Proszę mówić o nas dobrze w takim razie. Wszystkim dookoła.
Mówimy, zawsze mówimy o was dobrze, bo to jest jedno piękne radio w Kielcach, gdzie się słucha w dzień, w wieczór i w nocy.
Przepięknie dziękuję. Pani Adela była gościem dzisiaj w studiu.
A piosę kolendę jakąś taką już na typowo na święta Wigil.
Kolendę to od Wigilii gramy dopiero. Mhm.
Dobrze, no to niech będzie co będzie takiego, żeby no dla pani Ewelinki, żeby było radośnie.
Dobrze.
Może kormorany mogą być.
Dobrze, znajdziemy coś. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, dziękuję, do usłyszenia.
Wszystkiego dobrego.